Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Godzina 10. Mondziak w Sopocie. Jadzia tam z tyłu sobie stoi zaparkowana. U siebie na Śląsku bym bardziej zaryzykował wjazdem w miejsca niedozwolone, bo motocyklem zawsze wjeżdżamy czy na rynki, czy gdzieś i tak dalej. Ale stwierdziłem, że nie chce mi się płacić mandatów, bo nie wiadomo, jak zareagują strażnicy miejscy czy policja tutejsza. Ale mogę Wam za chwilkę pokazać, gdzie jestem, co robię. Także zobaczcie. Już Wam pokazuję. W górę ulica. Oczywiście pójdziemy tam na dół w stronę mola. Więc idziemy dalej. O, tu jest ten słynny krzywy budynek. To jest krzywy sklep. Kiedyś tam w nim byłem z małżonką. Teraz jedynie co, to Wam go pięknie pokażę, ale to chwilunia. Tylko podejdę bliżej, żeby się lepiej prezentował na nagraniu. Ludzie się zaczynają zbierać. Ładnie w telewizji oglądałem właśnie molo w Sopocie. Także chwileczkę, o proszę, macie krzywy, krzywy dom. Szacun dla konstruktora. Trochę mu się zjechało. A czy podejrzewam, że założenia były zupełnie inne? Bo założenia zapewne były takie, że on chciał to zrobić prosto, a że to był fachman z Polski, no to przy robocie na pewno była niezła impreza, no i trzeba było potem jakoś te skosy wyprostować. No, okej, odezwę się za chwilę. Myślę, że już z mola Sopockiego. Pozdrawiam Was z Sopotu. Fanti i jego pierwsza podróż z Jadzią. Na razie, papa. Pa.